W aplikacji randkowej sparowało Cię z fajną laską, którą chciałbyś poznać, ale nie masz zielonego pojęcia, jak do niej zagadać. Czy powinieneś napisać do niej zwykłe cześć, jak leci? Czy skomplementować ją w jakiś sposób? Czy może zrobić coś zupełnie innego? Żeby Ci w tym pomóc, w dzisiejszym filmie omawiam sześć najważniejszych zasad zagadywania do dziewczyn w internecie, dzięki którym panie będą Ci odpisywać znacznie chętniej. Cześć, z tej strony Tomek i witam Cię serdecznie na moim kanale, na którym to rozmawiamy między innymi o relacjach damsko-męskich. Jeżeli interesuje Cię właśnie ta tematyka, to kliknij poniżej na przycisk subskrybuj. To jak zagadasz do dziewczyny w aplikacji randkowej jest mega ważne, bo w dużej mierze to właśnie od sposobu rozpoczęcia rozmowy będzie zależeć to, jak kobieta Cię odbierze. Bo jeżeli zrobisz to dobrze, to zaczniesz z dziewczyną rozmawiać, a co za tym idzie, będziesz miał szansę na bliższą znajomość z nią. Ale jeżeli zrobisz to źle, no to albo laska w ogóle Ci nie odpisze, albo w najlepszym wypadku odpisze Ci coś od niechcenia, po czym przestanie Ci odpowiadać na Twoje kolejne wiadomości, no i tak czy inaczej kompletnie stracisz możliwość poznania jej. W każdym razie Twoja pierwsza wiadomość jest pewnego rodzaju być albo nie być i powinieneś zadbać o to, żeby zawsze była możliwie jak najlepsza. Pamiętaj, że przecież nie uda Ci się z dziewczyną spotkać, jeśli już na samym początku no jakoś ją do siebie zniechęcisz. Dlatego musisz przykładać wagę do tego, co piszesz, no bo od tego zależą dalsze losy waszej znajomości. Ale jest jeszcze jeden ważny powód tego, dlaczego powinieneś starać się odpowiednio zagadywać. Nie wiem, czy wiesz, ale algorytmy aplikacji randkowych sprawdzają, jaki procent kobiet odpisuje na Twoje wiadomości. Jeśli algorytm widzi, że większość dziewczyn olewa to, co do nich piszesz, no to wyciąga taki wniosek, że jesteś kimś mało interesującym, no i przez to ocena Twojego profilu na danej platformie po prostu spada. A jak ocena Twojego profilu spada, no to spadają też Twoje zasięgi, czyli wyświetlasz się coraz mniejszej ilości dziewczyn, no i masz przez to coraz mniej lajków. I w drugą stronę, jeśli algorytm widzi, że większość lasek Ci odpisuje, no to zaczyna traktować Cię lepiej, no bo pomagasz im w jakby utrzymaniu użytkowniczek właśnie na ich platformie, w ich aplikacji. To przekłada się z kolei na to, że Twój profil widzi coraz więcej dziewczyn, no a Ty masz coraz więcej szans na poznanie kogoś. Ok, tak więc jak dobrze rozpoczynać rozmowy? W tym nagraniu omówimy sześć najważniejszych zasad, a jeśli chciałbyś dodatkowo między innymi poznać moje najlepsze teksty, na które dziewczyny odpowiadają praktycznie zawsze, to znajdziesz je w moim kompletnie bezpłatnym kursie e-mailowym na temat randkowania w sieci, do którego obecnie trwają zapisy. Link, pod który możesz dołączyć, znajduje się poniżej w opisie tego filmu, tak więc teraz koniecznie zapauzuj to wideo i zapisz się do tego bezpłatnego kursu.
bo to właśnie tam dzielę się ekskluzywną wiedzą, której nie znajdziesz nigdzie indziej, nawet tutaj na moim kanale. Ok, jeśli już się zapisałeś, mam nadzieję, że to zrobiłeś, to przechodzimy teraz do omówienia wspomnianych sześciu zasad. Ok, po pierwsze, w miarę możliwości zadbaj o to, żeby Twoja wiadomość wyróżniała się z tłumu. To znaczy, żeby nie była typowym tekstem, który wysyłają wszyscy. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, ale kobiety na aplikacjach randkowych dostają w kółko te same teksty i zdecydowaną większość z nich moglibyśmy zaliczyć do jednej z trzech kategorii. Pierwsza kategoria to wszystkie teksty powitalne w stylu hej, cześć, coś słychać, hej, jak się masz, jak leci, jak mija dzień, co u Ciebie. Druga kategoria to są teksty rozpoczynające się komplementami, jak na przykład świetnie wyglądasz, piękne zdjęcia, jesteś cudowna, bardzo mi się podobasz, wow, nie spotkałem tu jeszcze tak fajnej dziewczyny. Natomiast trzecia kategoria to teksty będące różnego rodzaju propozycjami, czyli cześć, może popiszemy, hej, może skoczymy na piwko, co powiesz na kawę, może jakaś randka, zapraszam Cię do mnie na wino, może poznamy się bliżej. I teraz musisz mieć na uwadze, że większość kobiet, które posiada profil randkowy, otrzymuje od kilkunastu do kilkudziesięciu wiadomości dziennie. W skali miesiąca daje to kilkaset wiadomości. I biorąc pod uwagę, że praktycznie wszyscy faceci piszą w kółko to samo, no to jak Ci się wydaje, co dziewczyna pomyśli sobie o Tobie, jeśli jako setny gość napiszesz do niej hej, co u Ciebie? Albo hej, cudownie wyglądasz. No taki sztampowy tekst, którego używa dosłownie każdy, e, powoduje, że automatycznie zaczynasz być postrzegany jako ktoś nudny, mało interesujący, czy po prostu niewarty uwagi. Wpadasz w szufladkę gościa, który jest taki jak wszyscy. Dlatego nie dziw się, że fajne laski w ogóle nie będą Ci na takie teksty odpisywać. Pamiętaj, że dziewczyny otrzymują na tyle dużo wiadomości, że są zmuszone wybierać, komu poświęcić swój czas. No i to jest naturalne, że wolą skupić się na facetach, e, którzy od samego początku rokują dobrze. Jeśli więc zadbasz o to, żeby rozpocząć rozmowę no, nieco inaczej niż wszyscy, no to już zyskujesz na samym starcie ogromną przewagę. Taki efekt jest bardzo łatwo uzyskać chociażby poprzez rozpoczęcie rozmowy od skomentowania czegoś z profilu danej dziewczyny. No i może to być komentarz do jej zdjęcia, do jej opisu, czy do jakiegoś innego elementu występującego na jej koncie. Ok, po drugie, e, znajomość z dziewczyną zacznij od czegoś prostego, co nie będzie dla niej zbyt wymagające. No bo niewiele kobiet będzie od razu gotowych włożyć e, jakby więcej wysiłku w relacje z tak naprawdę no totalnie obcym dla nich mężczyzną. Tak więc przynajmniej na początku waszej znajomości interakcja z tobą powinna być dla dziewczyny czymś łatwym, komfortowym i przyjemny. Ma być pewnego rodzaju formą dobrej zabawy, mają zachęcić do tego, żeby chcieć Cię poznać bliżej. Zauważ, że gdy piszesz do jakiejś laski, no to jesteś dla niej jedynie przypadkowym gościem z internetu, który jak na razie nic dla niej nie znaczy. No, dziewczynie zupełnie na tobie nie zależy, po prostu ona traktuje cię obojętnie. I jeżeli jesteście dla siebie obcy, no to jak możesz oczekiwać, że ona od razu zgodzi się na randkę z tobą, albo odpisze ci na jakieś osobiste pytanie, albo odpowie na jakąś przesadnie długą wiadomość. To trochę tak, jakby podszedł do ciebie na ulicy jakiś nieznajomy gość i zapytał się, czy skoczycie razem na piwo, żeby lepiej się poznać. No, czy nie wydaje ci się to trochę dziwne, albo niezręczne, albo też zbyt wymagające jak na to, że no, kompletnie nic o sobie nie wiecie i, i nie wiesz w ogóle, kto to jest? I jasne, dziewczyna być może dała ci wcześniej lajka, informując cię w ten sposób, że wstępnie jej się spodobałeś. Ale no tak działają przecież aplikacje, tak? Że tam dajesz lajki setkom osób i polubienie twojego profilu nie jest równoznaczne z tym, że laska za tobą szaleje i nie może się doczekać waszego spotkania. To jest po prostu informacja, że ona chciałaby sprawdzić, jaki jesteś, no i z kim ma w ogóle do czynienia. Tak więc rozmowę zacznij na przykład od pytania, na które można odpowiedzieć szybko i można odpowiedzieć na to bez dłuższego zastanowienia. Albo zacznij od krótkiego komentarza, do którego jest bardzo łatwo się odnieść. Na bardziej wymagające propozycje, czy też głębsze dyskusje jeszcze przyjdzie dla Was czas. Trzecia zasada. Używaj tekstów, które mają sensowną kontynuację, czyli takich, dzięki którym łatwo Ci będzie pociągnąć tą rozmowę dalej. Domyślam się, że skoro piszesz do jakiejś dziewczyny, no to chyba chciałbyś, żeby wasza gadka się kleiła, prawda? Ale zastanów się, jak chcesz to osiągnąć, jeśli wysyłasz wiadomości, które tak naprawdę do niczego nie prowadzą. Dam Ci przykład. Dajmy na to, że piszesz do dziewczyny: hej, co u Ciebie? No i zakładając, że laska w ogóle Ci na to odpisze, no to jak myślisz, jaka będzie jej odpowiedź? Prawdopodobnie napisze do Ciebie dobrze albo wszystko w porządku. No dobra, no i co dalej? W tym momencie, no tak naprawdę nie za bardzo wiadomo, jak to popchnąć, no bo nie mamy żadnego punktu zaczepienia, o nic nie zostaliśmy zapytani, no a ten temat wręcz umarł. Trzeba więc znowu na siłę coś wymyślić, no i robi się to dla Ciebie po prostu problematyczne. Okej, inny przykład. Dajmy na to, że piszesz do laski, e, hej, masz śliczne zdjęcia. No to co otrzymasz w odpowiedzi? Dziewczyna pewnie odpisze Ci na coś takiego, dzięki albo e, dziękuję, to miłe. No i znów znajdujesz się w sytuacji, gdzie ciężko jest o jakąkolwiek kontynuację. Dlatego zanim wyślesz pierwszą wiadomość, no to w ogóle zastanów się, czy ten Twój tekst pozwoli Ci rozwinąć rozmowę, ponieważ na przykład narzucisz nim jakiś konkretny temat lub kierunek, Czy może ten tekst to jest coś, przez co konwersacja no, po prostu ugrzęźnie w miejscu. W szczególności unikaj pytań, na które dziewczyna odpisze Ci tylko jednym wyrazem, czyli dobrze albo dzięki, ale unikaj także pytań zamkniętych, na które można odpowiedzieć jedynie tak lub nie. Jedne i drugie użyte na wstępie no raczej nie prowadzą do niczego dobrego. Ok, po czwarte, na początku znajomości nie przesadzaj z zaangażowaniem. Szczególnie w pierwszej wiadomości powinieneś być w stosunku do kobiety dość neutralny. Jasne jest to, że zależy Ci na tym, żeby wreszcie poznać fajną laskę. A co za tym idzie? No pisząc do jakiejś dziewczyny starasz się wypaść przed nią jak najlepiej. Problem jednak polega na tym, że jeżeli przesadzisz z tym staraniem, no to da to zupełnie odwrotny efekt. Zamiast sprawić, że kobieta będzie chciała poznać Cię bliżej, to e, zniechęcisz ją do siebie, pomimo tego, że wstępnie była przecież Tobą zainteresowana. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim dlatego, że zbyt szybkie okazywanie nadmiernego zaangażowania automatycznie stwarza wrażenie, że ma się do czynienia z kimś zdesperowanym. Pamiętaj, że osoby, które mają zdrowe podejście do relacji, zaczynają starać się o kogoś bardziej dopiero po pewnym czasie, gdy trochę lepiej poznają daną osobę. Wydaje się to dość oczywiste, ponieważ przecież najpierw należałoby się w ogóle przekonać, czy druga strona jest warta jakiejkolwiek inwestycji. Natomiast osoby zdesperowane chcą poznać kogokolwiek, no i co ważne, chcą zrobić to jak najszybciej się da. Co za tym idzie, starają się przesadnie już od samego początku znajomości z tak naprawdę dowolną osobą, która w ogóle zwróci na nich uwagę. Pamiętaj, że niestety, ale nikt nie chce być w związku z desperatem lub desperatką, bo jeżeli ktoś jest zdesperowany, to oznacza, że z jakiegoś powodu nikt tej osoby nie chce. No i coś najwidoczniej jest z tą osobą nie tak. Żadna normalna dziewczyna o zdrowych zmysłach nie zainteresuje się takim facetem, bo jest to nierozsądne, no i jedynie zwiastuje na przyszłość duże kłopoty. No a innym ważnym powodem tego, dlaczego na początku e, znajomości nie powinno się przesadzać z zaangażowaniem, jest to, że takie zachowanie natychmiastowo stawia Cię w gorszej pozycji, czyli w pozycji osoby, której e, jakby na tej znajomości zależy bardziej. I pomyśl sobie o tym tak. Jeżeli jakaś dziewczyna zaczęłaby się teraz do Ciebie zalecać i wiedziałbyś od jej koleżanki, że ona bardzo, ale to bardzo chce z Tobą być, no to czy motywowałoby Cię to do tego, żeby jakoś mocniej się o nią postarać? No raczej nie, no bo po co miałbyś to robić, skoro już ona to robi i skoro wiesz, że przecież jej na tobie zależy. Nie ma nic złego w subtelnym okazywaniu e, zainteresowania jakiejś kobiecie w aplikacji randkowej, ale w waszą rozmowę powinieneś angażować się stopniowo, żeby tym samym również i na niej wymuszać zaangażowanie. Dzięki temu ona będzie czuć, że no także włożyła jakiś wysiłek w waszą znajomość, a to spowoduje, że relacja z tobą nabierze dla niej wartości. Okej, ale jak w takim razie zrobić coś takiego e, od strony praktycznej? No, głównie chodzi o to, żeby Twoja pierwsza wiadomość sprawiała wrażenie Jakby było Ci nieco obojętne, czy nawiążesz z daną dziewczyną znajomość, czy też nie. No i taki efekt najłatwiej uzyskasz, pisząc krótko i zwięźle, raczej nie stosując przy tym stosu emotikonek, no i starając się zachować taki neutralny ton rozmowy, tak trochę jakbyś pisał do kumpla. Tak więc zapomnij o długich wiadomościach, zadawaniu od razu masy pytań, opisywaniu tego, kim jesteś i kogo szukasz, wklejaniu jakichś opowieści albo wierszyków, czy też o innych rzeczach, po których od razu na pierwszy rzut oka widać, że starasz się wypaść przed dziewczyną jak najlepiej. Na to być może jeszcze przyjdzie czas, ale początek znajomości to nie jest odpowiedni moment na tego typu zaangażowanie. Ok, piąta zasada. Pisząc do dziewczyny, nie próbuj jej się podlizywać, ale zamiast tego postaraj się jakoś ją sobą zaciekawić. Niestety, ale zdecydowana większość facetów nie ma kompletnie żadnego pomysłu na to, co takiego mogą zrobić, żeby jakaś dziewczyna chciała ich bliżej poznać. Najczęściej wydaje im się, że jeżeli będą dla laski bardzo mili albo będą prawić jej wiele komplementów, czy też będą jej w jakiś sposób schlebiać, no to ona ich wtedy polubi, no i chętnie się z nimi umówi. I owszem, dla niektórych kobiet takie podlizywanie się może być czymś przyjemnym, ale z reguły prowadzi to do tego, że no, dziewczyny olewają mężczyzn, którzy zachowują się w ten sposób. Bo panie dobrze wiedzą, że jeżeli jakiś obcy facet od początku rozmowy przymila się do nich, no to jest to po prostu jego sposób na to, żeby zdobyć je, tak? Żeby, żeby zdobyć dziewczynę. I nie jest to dla nich zachęcające, no bo nie dosyć, że robi tak prawie każdy, przez co z definicji no, traci to już swój urok, no to na dodatek sugeruje to, że gość jest niewarty jakiejkolwiek uwagi, skoro nie potrafi inaczej wzbudzić w kobiecie zainteresowania. Co więcej, panie są też świadome, że ten gość pewnie pisze tak do każdej laski, więc no, nie traktują tego jako coś szczerego, a bardziej e, postrzegają to jako taką tanią sztuczkę na dobranie się do czyichś majtek. Tak więc, jeżeli do tej pory podlizywałeś się dziewczynom na aplikacjach randkowych, to musisz z tym skończyć, bo kobiety są na coś takiego zwyczajnie uczulone, no i nie będzie to działać na Twoją korzyść, szczególnie jeśli robisz to już na samym początku znajomości. A nawet jeśli przeważnie spotykałeś się z pozytywnymi reakcjami dziewczyn na swoje podlizywanie się, czyli na przykład laski Ci dziękowały, czy też mówiły, że jesteś bardzo miły, to musisz wiedzieć, że one nie reagowały w ten sposób, bo tak bardzo im się to spodobało, ale bardziej dlatego, no, że starały się być wobec Ciebie po prostu kulturalne. I zamiast wdzięczenia się do kobiet, no to postaraj się sprawić wrażenie bycia kimś interesującym, kogo być może warto jest poznać. I możesz to osiągnąć na różne sposoby.
Od zadania dziewczynie nietypowego pytania, przez rozbawienie jej na początku znajomości, czy też pokazując w oryginalny sposób to, że chcesz z nią nawiązać znajomość. I właściwie to wszystko będzie znacznie lepsze, niżeli podlizywanie się do dziewczyny w postaci czy to prawienia jej komplementów, czy też podkreślaniu, jak bardzo ona Ci się spodobała, przez co zależy Ci na tym, żeby teraz ją poznać. Ok, i szósta zasada. Byłoby świetnie, gdyby Twoja pierwsza wiadomość wzbudzała też w dziewczynie jakieś emocje. No i rzecz jasna, najlepiej, żeby te emocje były pozytywne. Twoje szanse na bliższe poznanie laski w aplikacji randkowej będą znacznie większe, jeśli już na wstępie sprawisz, że ona coś w stosunku do Ciebie poczuje. No i może to być coś prostego, jak to, że ją nieco rozśmieszysz, czy też delikatnie czymś zaintrygujesz. Ale powinna dzięki Tobie po prostu coś poczuć. Jest to tak ważne, ponieważ wszystkie skuteczne metody flirtu opierają się na regule emocjonalnego pobudzenia. Mówi ona o tym, że nasze zainteresowanie drugą osobą wzrasta, jeśli ta osoba stymuluje nas emocjonalnie. I odnosząc się do tej zasady, nudne rozpoczęcie rozmowy na przykład tekstem hej, co u Ciebie? Prowadzi do nudnej konwersacji, przez co poziom pobudzenia no, jest praktycznie minimalny, wręcz zerowy. A jeśli tego pobudzenia brakuje, no to kobieta szybko traci tobą zainteresowanie. Jeżeli jednak zagadujesz do dziewczyny pisząc na przykład wiesz, co jest w tobie nietypowego? No to wzbudza to w niej ciekawość i sprawia, że ona chce usłyszeć, co masz jej do powiedzenia i co jest w niej takiego nietypowego. E, czyli jakby motywuje ją to do dalszej rozmowy z tobą. Tak więc pisząc do dziewczyny, postaraj się już na samym wstępie wzbudzić w niej jakieś emocje. Ok, korzystając z okazji raz jeszcze przypominam Ci o moim bezpłatnym e-mailowym kursie, na którym to dzielę się najlepszą wiedzą na temat poznawania kobiet w sieci. Jeżeli jeszcze się do niego nie zapisałeś, to zrób to teraz, póki trwają do niego zapisy. Link znajdziesz poniżej w opisie filmu. Ok, podsumowując dzisiejsze wideo, pamiętaj o tym, żeby po pierwsze unikać sztampowych tekstów, po drugie zaczynać rozmowę od czegoś niewymagającego, po trzecie używać tekstów, które mają sensowną kontynuację, po czwarte, żeby nie przesadzać z nadmiernym zaangażowaniem na samym początku znajomości, piąte, skupić się na tym, żeby dziewczynę zaciekawić, a nie podlizywać się do niej, no i szóste, postarać się przy okazji wywołać w niej pozytywne emocje. Na koniec mam do Ciebie małą prośbę. Napisz w komentarzu poniżej, która z tych sześciu zasad wydaje Ci się taka najfajniejsza, najważniejsza, która Ci się spodobała najbardziej. Jestem bardzo ciekaw Twojej opinii. Ok, dzięki Ci bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dzisiejsze wideo Ci się spodobało. Jeżeli tak było, to pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, to zostaw subskrypcję, no i kliknij też na dzwoneczek, żeby od YouTube'a otrzymywać powiadomienia o moich nagraniach. Rzecz jasna, zapraszam Cię również do moich innych odcinków, w których opowiadam o poznawaniu kobiet. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie. Cześć.